Cześć! Witam Cię w kolejnym odcinku Turbo Poradnika Gastronomii. W tym odcinku omówię największe błędy popełniane przy uruchomieniu restauracji. Jak zawsze w tego typu wyliczankach są to opinie subiektywne, więc zobacz ten odcinek do końca i daj znać w sekcji komentarzy poniżej, czy podzielasz moje zdanie, a może dorzucisz coś do tej listy. Okej, zaczynamy. Niedoszacowanie inwestycji. Jako pierwszy punkt wskazałbym niedoszacowanie inwestycji z racji tego, że ten błąd popełniany jest naprawdę często. Niemal na każdym etapie takiej inwestycji, jakie jest otwarcie lokalu gastronomicznego, jesteśmy narażeni na niebezpieczeństwo niedoszacowania przyszłych wydatków, ponieważ wiele kwestii wychodzi na wierzch dopiero w trakcie działań prowadzących do otwarcia. Szczególnie kiedy zdecydowaliśmy się na większy remont czy dostosowanie lokalizacji. Nie jest to przypadek, że zdecydowana większość punktów gastronomicznych otwiera się później niż pierwotnie zakładano, właśnie dlatego, że wiele kwestii zaskakuje nas dopiero w ferworze remontu i przygotowania lokalu. Jakie to ma skutki dla przyszłości naszego biznesu? Mówiąc w pewnym uproszczeniu, jeśli na początku prawidłowo nie zaprognozujemy kosztów oraz czasu potrzebnego na otwarcie lokalu, w końcowym etapie inwestycji możemy być zmuszeni do pozyskania dodatkowego kapitału. Do tego już od pierwszej fazy działalności zadłużamy się przecież u dostawców, zamawiając niezbędne do funkcjonowania restauracji surowce i produkty z odroczonym terminem płatności, nie zapominając o nienaturalnie zwiększonych w pierwszej fazie działania lokalu kosztach personalnych. Wszystko to powoduje, że jeśli zaraz po uruchomieniu lokalizacji w pierwszej kolejności przy małym zwykle przychodzie na początku działalności spłacamy jeszcze wydatki inwestycyjne, to inne zobowiązania jak koszty surowcowe, czynsz czy pensje potrafią się mocno nawarstwić. W taki sposób wpadamy w swojego rodzaju pętlę zadłużenia, a to nie pomaga ze spokojną głową budować świetlaną przyszłość naszego biznesu. A zatem to, co mogę poradzić początkującym inwestorom, to zrobienie dobrego budżetu otwarcia i wkalkulowanie w niego również odpowiedniej poduszki finansowej na ten pierwszy okres czasu, w którym dopiero formować się będzie struktura przychodowo-kosztowa naszej gastronomii. Złe proporcje sala-kuchnia. Jakże częsta to sytuacja, kiedy to nowo zatrudniony szef kuchni odwiedza po raz pierwszy zaplecze swojego nowego miejsca pracy i łzy cisną mu się do oczu, kiedy widzi, jak skromnym zapleczem produkcyjnym czy magazynowym dysponuje lokalizacja w stosunku do metrażu sali.
Mówi się, że idealna sytuacja to taka, gdzie proporcje to jeden do jednego, w której to tyle samo miejsca przeznaczone jest na zaplecze kuchenne, co na salę konsumpcyjną. Nawet jeśli to pewne uproszczenie, to świetnie oddaje podejście, które powinno towarzyszyć szczególnie nowym w branży inwestorom. Często błędnie wydaje nam się, że to, co zarabia w restauracji pieniądze, to liczba stolików, które zmieściły się w sali konsumpcyjnej, zapominając o tym, że to właśnie zaplecze kuchenne ma za zadanie w komfortowy dla gości sposób wyprodukować i wydać zamawiane na tej sali potrawy. Jeśli z jakichś względów wybraliśmy jednak lokalizację ze znacznie mniejszym zapleczem kuchennym w stosunku do sali konsumpcyjnej, możemy zminimalizować nie najlepsze konsekwencje tej decyzji, odpowiednio konstruując zarówno przyszłe menu, jak i dobierając bazę sprzętową. I tu płynnie przechodzimy do kolejnego punktu. Szef kuchni zatrudniony za późno. Spójrzmy, jak wiele elementów wymaga konsultacji przyszłego szefa kuchni już na samym początku inwestycji. Specyfikacja zaplecza podpowie mu, jak rozplanować produkcję i magazynowanie z uwzględnieniem wydajności lokalu i wymogów sanitarnych. Przyszłe menu, ilość i rodzaj zastosowanych w nim surowców determinuje zestaw sprzętu i niezbędną powierzchnię magazynowania. To przyszły szef kuchni właśnie zdecyduje na przykład, czy oferta lokalu wymaga pieca konwekcyjno-parowego umożliwiającego przygotowanie półproduktów czy sprawną wydawkę imprez. Czy może obowiązujący w lokalu menu wymaga bardziej turbopiecyka hybrydowego wspierającego szybką wydawkę prostych dań. Ten sam szef kuchni przeszkoli załogę zatrudnioną do pracy na kuchni i odpowiednio przygotuje kelnerów, wprowadzając ich w ofertę lokalu. Zdecydowanie polecam nie odkładać decyzji o wyborze przyszłego szefa kuchni. Ma to również dodatkową zaletę. Kiedy taki pracownik uczestniczył będzie we wszystkich ustaleniach od samego początku, nie będzie miał tendencji do zrzucania ewentualnych niepowodzeń na warunki zastane w lokalu. Otwarcie na grubo. To ważny punkt, którego nie radzę bagatelizować. Zwykle rzeczywiście jest tak, że na początku naszej działalności raczej walczymy o odwiedziny gości niż cierpimy na ich nadmiar. Jednak stopniowo zwiększający się ruch na początku naszej działalności ma swoje zalety. Zdarza się bowiem, że właściciele nowych lokalizacji często rzucają wszystkie siły na promocję nowo otwartej restauracji i dążą do tak zwanego otwarcia na grubo. Zdają się wtedy zapominać o kilku faktach. Po pierwsze, jak wiemy, pierwsze wrażenie jest tylko jedno i sami odpowiedzmy sobie na pytanie, czy świeża załoga, nieprzetarte w boju standardy obsługi, nieobycie z dużym ruchem to dobre podstawy do tego, by budować na tym nasze pierwsze wrażenie, nadto promując otwarcie lokalu. Po drugie, pierwsze dni po otwarciu są kluczowe dla przyszłego morale całej załogi. Nerwy, pośpiech i stres związany ze zbyt dużym obciążeniem na początku nie jest czymś, co zbuduje dobre nastawienie na początku formowania się zespołu.
Zdecydowanie rekomenduję otwarcie na miękko, obsługując naturalny ruch danej lokalizacji, a promować lokal i zwiększać zyski jeszcze zdążymy. Mam nadzieję, że pomogłem tymi kilkoma radami. Zajrzyj koniecznie do opisu odcinka, gdzie zamieszczam Tobie linki do tych odcinków na naszym kanale, które kierowane są do przyszłych restauratorów. Aby nie przegapić kolejnych odcinków naszego poradnika, zostaw suba, włącz dzwoneczek, a jeśli odcinek Ci się podobał, zostaw nam dobre słowo w sekcji komentarzy poniżej. Cześć!